Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Dzisiejsza prezentacja dotyczyć będzie nowej akumulatorowej zakrętarki udarowej DeWalt D C F osiemset czterdzieści. Zapraszam na krótki materiał. Zakrętarka D C F osiemset czterdzieści jest alternatywą do niedawno wydanego modelu D C F osiemset pięćdziesiąt, o którym film mogliście już zobaczyć na naszym kanale. Za sprawą zastosowanego silnika bezszczotkowego również jest w stanie osiągać wysokie parametry pracy, takie jak maksymalny moment obrotowy wynoszący sto dziewięćdziesiąt dwa niutonometry. Urządzenie również zasilane jest akumulatorami serii X R osiemnaście wolt oraz FlexVolt, jednak w porównaniu do modelu D C F osiemset pięćdziesiąt posiada tylko jeden bieg pracy, a obroty regulowane są jedynie za pomocą wyłącznika spustowego. Konstrukcja jest nieco dłuższa, ponieważ długość głowicy wynosi sto piętnaście milimetrów, co mimo wszystko jest jednym z najkrótszych do tej pory rozwiązań. Tak samo jak w modelu D C F osiemset pięćdziesiąt zakrętarka posiada sześciokątny uchwyt jedna czwarta cala, który umożliwia szybkie mocowanie końcówek udarowych oraz wierteł z uchwytem sześciokątnym. Jest to bardzo dobre rozwiązanie do wszelkich prac monterskich, w których precyzja wkręcania nie jest stawiana na pierwszym miejscu. W obu urządzeniach producent zastosował trzydiodowy system doświetlający pole pracy. Prezentowana dziś zakrętarka dostępna jest w kilku wersjach wyposażenia. Znajdziecie je na stronie sklepu p h u a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.